Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, piątym już odcinku serii Amir w Tartaku. Jest to seria, która powstaje razem z wami w trakcie live'ów na Kiku, o czym na pewno doskonale wiecie, jeżeli oglądacie poprzednie odcinki na bieżąco. Dzisiaj zaczynamy od tego, że trzeba oddać przyczepkę, dlatego że mam nową wersję moda Universal Autoload. Czy jak to się tam nazywa? Chyba Universal Autoload. Uniwersalne autoładowanie, tak się nazywa to po polsku. I generalnie modzik jest naprawdę bardzo dobry, ale wyszła nowa wersja, bo ja miałem wersję 0006, a teraz jest 0210, chociaż w momencie nagrywania tego komentarza to już jest chyba 0214, czy jakoś tak. Tak czy inaczej, jest po prostu nowsza wersja, więc żebyście wy wiedzieli, o co chodzi, to będziemy mieli nową wersję moda i dzięki temu powinien działać lepiej. Ale zanim wypożyczymy sobie przyczepkę, bo generalnie to działa tak, że ja musiałem oddać przyczepkę, żeby nowa wersja moda działała, to będę musiał pożyczyć nową przyczepkę za chwilę, no ale to już zaraz wam to wszystko wytłumaczę. Natomiast tutaj jest sobie pole, właściwie jedno z dwóch, które jest przeze mnie uprawiane, no i wy zdecydowaliście, że będzie tutaj jęczmień. Ja też się zastanawiałem, co można by tutaj było sobie posiać, ale wymóg był prosty. Trzeba nakarmić czymś moje kurczaki, bo te kurczaki zaraz nie będą miały co jeść, a nie po to kupiłem ich tutaj 250 sztuk, żeby potem one po prostu mi nie dawały jajek. Zresztą kurczaki to też był wasz pomysł, bo zresztą wszystko w tej serii to są wasze pomysły, o czym doskonale wiecie, jeżeli oglądacie live'y z powstawania tych odcinków. Generalnie mam ogromny fan z nagrywania tej serii, bo dzięki temu, że tak sobie tutaj wymyślamy, co będziemy robić dalej, to ja nie mam pojęcia, jak ta seria będzie wyglądać. Ja nie wiem, kiedy się ona skończy, ja nie wiem, ile ona będzie miała odcinków, ja nie wiem, co wymyślimy w trakcie kilku kolejnych następnych filmów, odcinków, materiałów, więc będzie ciekawie. Na razie jednak muszę zająć się sianiem jęczmienia. Wykorzystuję sobie do tego siewnik, niebieski siewnik marki Köckerling i jest to bardzo ciekawa maszyna, o której mówiłem w poprzednim odcinku trochę więcej, więc dzisiaj już oczywiście powtarzał się jakoś nie będę. Natomiast jest to siewnik, który no generalnie zachowuje się bardzo dobrze, jedzie szybko, bo jak widzicie tutaj 20 km na godzinę, ale faktycznie jego zwrotność nie jest zbyt duża. O ile na polu ryżu tego tak nie odczuwałem, o tyle tutaj faktycznie już można było zauważyć, że zwrotność tego siewnika jest sporo mniejsza do innych konkurencyjnych maszyn. Tak czy inaczej siewnik i tak jest bardzo dobry. Puszczam sobie pracownika teraz na moje drugie pole, a my pójdziemy odwiedzić Amira w tartaku. A propos tartaku i tych wszystkich rzeczy, no to słuchajcie, teraz jest bardzo ważna rzecz, ponieważ ja zaktualizowałem sobie moda Lumberjack i ten mod Lumberjack teraz będzie produkował zrębki w momencie cięcia drzewa. Jest to bardzo realistyczna funkcja i trzeba ją włączyć jeszcze w opcjach gry, jakby ktoś pytał. To nie wystarczy tylko mieć moda Lumberjack, tylko trzeba jeszcze wejść w opcję, znaleźć opcję dla moda Lumberjack, one są po prostu w opcjach gry tam gdzieś ukryte No i wtedy będziecie mogli sobie zmienić kilka ciekawych parametrów tylko i wyłącznie dla moda Lumberjack. Przede wszystkim możecie ustawić sobie szybkość, a właściwie czas cięcia każdego drzewa. Ja sobie ustawiłem najmniejszy możliwy, czyli pół sekundy, po to, żeby to cięcie po prostu nie trwało długo. Ale oprócz tego możemy produkować zrębki w momencie cięcia drzewa. No i możemy tych zrębków produkować określoną ilość. Możemy tam ustawić maksymalną ilość zrębków, która może się pojawić w danym miejscu podczas jednego cięcia. Ja sobie oczywiście ustawiłem maksymalną ilość, czyli 5000 litrów. Z polskiego na nasze. Tnąc drzewo mogę wyprodukować 5000 litrów zrębków, które teraz mogę sobie zebrać za pomocą tej oto tutaj maszyny, czyli Lizard Forage Pickup. No i dzięki temu będę w stanie zarobić troszkę więcej pieniędzy. Przy okazji podejdę sobie teraz tutaj i spróbuję wyciąć świdośliwę. Wyciąłem najpierw jedno drzewo, teraz drugie, no i zobaczcie, co się dzieje. Zrębki normalnie na początku pojawiają się na ziemi tak jak normalne trociny. Wygląda to bardzo realistycznie. Oczywiście mod Lumberjack z jednej strony ma bardzo realistyczne funkcje, ponieważ na przykład teraz będziemy mogli sobie robić trociny. Z drugiej zaś strony jednak to jest mod, który bardzo ułatwia pracę. Teraz mogę sobie wyciąć pieniek i na miejscu tego pieńka, on chyba jednak nie przetransportuję tego drzewa w ten sposób, więc ja go chwycę zaraz do rąk po prostu i pobiegnę do tartaku zanieść drzewo. Niestety okazuje się, że wersja 1.4 zepsuła mi tutaj całkowicie plany na zarabianie ogromnych pieniędzy, ponieważ nie mamy już kolizji, znaczy nie mamy już tych wyłączonych kolizji, czyli mamy normalne kolizje w momencie, kiedy ja noszę drzewo za pomocą super siły. Niestety. Tak czy inaczej, ja sobie teraz pozbieram te zrębki. Jak widzicie, jest ich trochę. Do tej pory wycinając pieniek po prostu no, nic nie było, a teraz mamy troszkę zrębków, które można sprzedać. No i przede wszystkim wygląda to dużo bardziej realistycznie, bo popatrzcie, ja sobie wycinam pieniek, ja teraz robię zwykłe cięcie drzewa, no i normalne zrębki tutaj powstają. To jest mega realistyczne. No i postanowiłem, że zrobię teraz mały eksperyment, czyli spróbuję pociąć to drzewo na małe kawałki, żeby sprawdzić, ile będę w stanie wygenerować zrębków. To jest, powiem szczerze, troszkę absurdalne, ale z drugiej strony, dlaczego tego nie sprawdzić? Dlaczego nie zrobić takiego testu? Oczywiście wy, widzowie, którzy byli wtedy ze mną na live, chcieli taki test zrobić. No i teraz ja sobie tutaj wycinam te takie malutkie fragmenty. Jak widzicie, powstaje mi bardzo duża ilość zrębków, czyli takich jakby trocin. No i to jest mega dobre, no naprawdę to jest świetne. Ja tnę drzewo, które leży sobie po prostu na ziemi i powstają mi obok trociny, które mogę sobie potem sprzedać, zebrać oczywiście wcześniej, no i zarobić na tym kupę pieniędzy. Tak powinno to wyglądać w podstawce gry. Naprawdę. Uważam, że to jest świetna funkcja. Nawet nie pomyślałem o tym wcześniej, nagrywając jakieś, nie wiem, odcinki jeszcze w Farmingu 22, że takie coś mogłoby być w przyszłości. A ja teraz na to patrzę i jestem po prostu zachwycony. Tyle, że popełniłem błąd, bo wyciąłem sobie całe drzewo i ono się zamieniło pewnie na jakieś 1000 litrów zrębków. No ale zobaczcie, co jest. Tnę sobie teraz na takie malutkie kawałki. Oczywiście to już realistyczne nie jest, bo ja jak zwykle musiałem przegiąć na maksa. No i efekt jest taki, że ja pociąłem sobie teraz drzewo na takie malutkie kawałki i po prostu produkuję z tego jakąś bardzo dużą ilość zrębków. Teraz oczywiście przyjadę sobie tym moim zestawem, zbiorę to, no i pewnie zastanawiacie się, ile zrębków dostanę za takie jedno drzewo. Oczywiście gdybym wykorzystał tutaj potencjał tego drzewa na maksa, to zarobiłbym więcej, ale tutaj jeszcze jest kilka takich delikatnych, malutkich kawałków, więc trzeba wziąć piłę łańcuchową i to wszystko pociąć. Oczywiście teraz zrębki się nie respiły, ponieważ automatycznie były zasysane do środka do tej maszyny. No i zobaczcie, kilka tutaj jeszcze takich innych cięć było. No i mam 16 tysięcy litrów zrębków. No przecież to jest piękne, to jest rewelacja. Ja sobie teraz pojadę to sprzedać, pojadę na tym zarobić pieniądze. Tak można grać, tak można żyć. Mod Lumberjack w tym momencie staje się jednym z moich ulubionych modów, który dodatkowo jeszcze jest na ModHubie, no ale oczywiście jest to mod skryptowy, no więc siłą rzeczy nie jest i nie będzie dostępny na konsolę. Dobra, jedziemy robić dalej kolejne rzeczy. Poszedłem jeszcze zobaczyć, jak wygląda sytuacja z moimi zwierzętami. Wy też w komentarzach na Kiku pisaliście, że można by je tutaj było jeszcze nakarmić, że można by było zająć się jeszcze tymi zwierzętami, można by było ogarnąć karmienie na przykład owiec. No bo generalnie sytuacja jest taka, że te owce no mają jeszcze co jeść, ale to jedzenie za chwilę mi się prawdopodobnie skończy. W międzyczasie, w momencie, kiedy tutaj nagrywaliśmy mniej więcej ten fragment, na Kiku była dyskusja, czy inwestować w mleczarnię, czy inwestować w jakieś przetwórstwo tego, co my tam mamy, bo pamiętajcie, mam dużo kóz, a te kozy produkują mleko kozie, a to mleko kozie powinno być gdzieś sprzedawane, ale nie ma tutaj punktu skupu, który by przyjmował mleko kozie, więc generalnie sytuacja jest skomplikowana, pasowałoby kupić mleczarnię. Mleczarnia dopiero wyprodukuje kozie mleko w butelkach i to kozie mleko w butelkach mógłbym sprzedać w skupie. Mam nadzieję, że się nie zgubiliście. Wiecie, o co chodzi, tak? Po prostu chodzi o to, że żaden punkt skupu nie przyjmuje koziego mleka, a każdy punkt skupu, czyli jeden, który jest tutaj na mapie, przyjmuje kozie mleko w butelkach, więc trzeba kozie mleko w butelkach wyprodukować z koziego mleka, a do tego potrzebna jest mleczarnia. No a mleczarni nie mamy. No i była dyskusja, czy kupujemy mleczarnię za 36 tysięcy, czy nie. Ale żeby moje zwierzęta generowały kolejne porcje, czy to mleka, czy wełny, bo ja mam jeszcze owce, które to wełnę produkują, no to trzeba sobie jeszcze ogarnąć jedną bardzo istotną rzecz, a mianowicie jedzenie dla tych zwierząt. Tutaj w ogóle będę musiał za chwilę poszukać sobie dębów, bo tak, nie no, tak się śmieję, że będę szukał dębów, bo będę szukał dębów, no ale to będzie akurat taki mały fail, więc pośmiejecie się troszeczkę ze mnie, ten pierwszy i ostatni raz w życiu. Nie no, żartuję, pośmiejecie się jeszcze pewnie wiele razy, ale generalnie opowiem wam za chwilę taką malutką historię, tylko najpierw sobie tu pojeżdżę, potnę tą trawę. Generalnie tutaj to nie za bardzo jest gdzie jeździć takimi wielkimi kosiarkami, bo jest po prostu ciasno. Jeszcze zahaczyłem o krawędź mapy, bo tu po lewej stronie naprawdę już ciężko wjechać, bo jest naprawdę koniec mapy. No i dlatego musiałem tutaj jakoś spróbować jeszcze odjechać. No nie, to nie miało większego sensu po prostu. Dlatego ja już wyłączyłem te wszystkie kosiarki i dopiero tutaj pojechałem jeszcze dalej. Zrobimy sobie zakręt zaraz pewnie w prawo, bo tam jeszcze troszkę łąki jest, zanim ja tą łąkę tutaj pewnie zabetonuję. No i jeszcze przejedziemy sobie tutaj kawałeczek. Teraz mogę jechać w prawo albo w lewo, no czyli tylko w prawo. Piesek, chodź, nakarmimy pieska, rzucimy mu w takim razie piłeczkę. Piłeczka sobie tam leży, piesek przybiegł, świetnie, jeszcze go pogłaszczemy, proszę. Odblokowałem sobie nawet osiągnięcie, bo pieska pogłaskałem. Tak, chcieliście, żebym nakarmił pieska, żebym go pogłaskał, żeby to ładnie wyglądało, a dodatkowo zniknęła mi jeszcze piłeczka, którą można rzucić pieskowi, zupełnie nie wiem czemu. Piłeczka postanowiła się antyzrespić, no i nie mam piłeczki, a chciałem rzucić pieskowi piłeczkę, żeby piesek sobie pobiegł i przyniósł piłeczkę. No niestety nie rzucimy piłeczki tym razem, no ale jakoś sobie, mam nadzieję, poradzimy. Generalnie teraz powstaje pytanie, Co wykorzystać do tego, żeby zebrać trawę? No i już miałem robić tutaj belę, no ale zdałem sobie sprawę i widzowie też pisali tutaj w komentarzach na Kiku, że ta prasa będzie złym wyborem, bo ta prasa jest jednocześnie owijarką i nie mam tutaj moda, jest już taki mod na ModHubie, jakby ktoś bardzo chciał, żeby, no jak ja robię belę, to one są automatycznie owijane, nie da się wyłączyć samej owijarki, chyba że macie moda, to wtedy można, ale ja tego moda nie mam. No i efekt jest taki, że muszę wykorzystać jakąś inną maszynę, dlatego zdecydowałem się na tą markę, nie wiem, Shuttle, coś tam, nie pamiętam jak się to nazywa. W każdym razie jest to ta przyczepka, którą tutaj widzicie, Shuttle Maker chyba nawet się to nazywa. Co ciekawe, dokładnie taka sama przyczepka była na promocji, bo też pisaliście mi wielokrotnie tutaj już w trakcie nagrywania tej serii, Czarny Panie, zerkaj na promocję. No i ja tak sobie zerkam na te promocje, raz, drugi, trzeci, czwarty, no ale okazało się, że dokładnie ta przyczepka była na promocji. Tyle, że prawie dokładnie taka, bo się okazało, że na promocji była wersja bazowa, a ja mam wersję z modów, a wersja z modów charakteryzuje się tym, że ma większą pojemność i zamiast mieć tych, nie wiem, 30 tysięcy litrów, to ja mam tutaj 100 tysięcy litrów pojemności, no a to będzie bardzo wygodne, dlatego mamy normalną taką przyczepkę, jak każda inna, oprócz tego, że ona ma troszkę więcej pojemności. Efekt jest taki, że teraz będę mógł na spokojnie sobie pojeździć, pozbierać tę trawę, nakarmić moje zwierzęta bez większego problemu, no i będzie bardzo fajnie, więc ja sobie teraz zbieram. Oczywiście teraz na Kiku już trwała licytacja, ile dokładnie będzie tej trawy, ile uda mi się jej zebrać i naprawdę tutaj każdy, kto był na live'ie wtedy w momencie nagrywania tego odcinka, już pisał swoje jakieś typy, no i były osoby, które naprawdę wycelowały praktycznie idealnie. No zobaczcie, mamy 38 tysięcy litrów teraz, będzie zaraz troszkę więcej, no i mamy 39 600, a była osoba, która powiedziała 39 800, z tego co pamiętam, i był ktoś, kto powiedział 40 tysięcy, czyli bardzo, bardzo blisko. No to teraz trzeba to rozładować. Wyładuję sobie całą tę trawę do moich zwierząt. Niech w takim razie owce produkują wełnę, niech kozy produkują mleko kozie. Natomiast ja teraz muszę się zastanowić, jak rozegrać to dalej. Oczywiście wy, drodzy widzowie, którzy byli wtedy razem ze mną, też zaczęli się zastanawiać, co można by było tutaj zrobić i dlatego widzowie zdecydowali, że kupujemy zwierzęta. 50 owiec i będzie jeszcze 70 kóz. Dokładnie takie wartości tutaj widzowie mi podali i dlatego ja to zrealizowałem. To jest seria, w której to wy podejmujecie decyzję, mówicie, jak ona będzie wyglądać, a ja tylko właśnie robię to, co chcecie. Dlatego też teraz pójdziemy zrobić eksperyment, o który też mnie prosiliście, a mianowicie weźmiemy sobie zwykłą jedną sosnę i będę ją teraz kroił na malutkie fragmenty, na malutkie kawałeczki, po to, żeby sprawdzić, ile będzie można zrobić zrębków z jednego takiego drzewa. A was, drodzy widzowie, którzy jeszcze na Kiku nie są, zapraszam do tego, żeby wejść w opis, żeby kliknąć ten link, który tam jest, żeby dołączyć, żeby dać followa, czyli żeby po prostu mnie tam obserwować. A jeżeli ktoś chciałby zasubskrybować, to bardzo uprzejmie również za to dziękuję.
Także zapraszam do dołączenia, dlatego że tam będziemy nagrywać kolejne odcinki, kolejne serie w ten sposób, tak mi się wydaje, na pewno przez jeszcze jakiś czas. Generalnie mnie nagrywanie serii w taki sposób sprawia ogromną frajdę, bo to wy, drodzy widzowie, decydujecie, co będziemy tutaj robić dalej. Chcecie zrobić szalony eksperyment? Proszę bardzo. Dlatego ja teraz idę tutaj i wycinam kolejne fragmenty i tnę drzewo dosłownie na mikroskopijne kawałki, na najkrótsze jakie tylko można. Wszystko po to, żeby sprawdzić, ile zrębków będę w stanie zdobyć z jednego niewielkiego drzewa. Pamiętajcie, że normalnie to drzewo daje w okolicach chyba 6000 zrębków, 6000 litrów, mniej więcej, więc generalnie nie jest to drzewo jakoś turbo bardzo opłacalne. Oczywiście w momencie, kiedy ono by wyrosło jeszcze bardziej, byłoby opłacalne bardziej, no ale jak pewnie wiecie, na tej mapie nie ma tych ogromnych drzew, więc trzeba sobie radzić jakoś inaczej. Wytniemy pieńka i teraz zostaną oczywiście takie malutkie klocuszki i każdy z nich może zostać zamieniony na zrębki. Generalnie, jeżeli macie moda Lumberjack, to ja już to odkryłem. Jeżeli chcecie rozmnażać zrębki, tak jak ja to robię, to nie możecie całego drzewa zamienić na zrębki i po prostu zniszczyć i się go pozbyć, bo to nie ma sensu. Tylko najpierw musicie pociąć drzewo na malutkie kawałeczki, a potem każdy z tych malutkich kawałeczków tniecie na jeszcze mniejszy i dopiero potem, gdy te kawałeczki zaczynają znikać, to wtedy bez problemu jesteście w stanie zdobyć ogromną ilość zrębków. Patrzcie tylko, co się tutaj dzieje. Ja nawet teraz trzymam po prostu cały czas włączoną piłę łańcuchową. Od czasu do czasu gdzieś ona się tutaj jakby zablokuje i wycina, niszczy kolejne fragmenty drzewa. Zamienia je jednocześnie na zrębki w ilościach naprawdę hurtowych. Patrzcie, teraz niektóre zrębki już zaczęły przykrywać mi kolejne klocki drewna. Oczywiście, gdy ja teraz puściłem już piłę łańcuchową, to te wszystkie klocki wyleciały na powierzchnię, bo one nie mogą zostać pod spodem, bo gra by po prostu wtedy chyba wybuchła. Więc generalnie gra jest przygotowana na to i wtedy znowu wychodzą na powierzchnię, mogę je na spokojnie wycinać i powstaje tutaj taka ogromna kupa trocin, ogromna kupa zrębków, które potem mogę sobie zebrać, no i oczywiście bardzo drogo sprzedać. Mamy w tym momencie marzec. Nie jest to oczywiście idealny miesiąc do tego, żeby tutaj zarabiać pieniądze na zrębkach, no ale mimo wszystko zobaczcie, ile ich jest. To nie będzie 5000 litrów, tego będzie znacznie więcej. Także chyba odkryłem sposób na zarabianie bardzo dużej ilości pieniędzy z jednego drzewa. W ogóle kiedyś będę musiał zrobić taki eksperyment. Wezmę sobie jakieś bardzo opłacalne drzewo, na przykład dąb, i wtedy będę mógł zmielić to drzewo na zrębki, ale za pomocą moda Lumberjack. Będę do tego potrzebował oczywiście dużej ilości czasu i cierpliwości, ale podejrzewam, że zyski będą ogromne. Będę chciał wtedy zobaczyć, ile pieniędzy można zarobić na jednym drzewie, które odpowiednio zostanie zmielone. No w ten prosty sposób można naprawdę zwiększyć sobie ilość pieniędzy zarobionych z jednego drzewa, ale pamiętajcie, trzeba do tego cierpliwości. To nie jest prosta rzecz, żeby pociąć drzewo w ten sposób. Trzeba tutaj wykonać naprawdę dużo cięć, bez moda Lumberjack ani rusz, więc niestety gracze konsolowi nie będą mieli tej fajnej funkcji, no ale cóż, gracze konsolowi nie mają wielu fajnych funkcji tylko dlatego, że po prostu kupili konsolę.
Bo na konsoli nie ma modów skryptowych i nie jest to wina Giantsa, tylko jest to wina producentów konsol, którzy nie zgadzają się na tego typu mody. Ja w tym momencie już prawie skończyłem kroić to drzewo na mniejsze fragmenty. Teraz już te mniejsze fragmenty są rozdrabniane na zrębki. Trwało to naprawdę długo. Pamiętajcie, że ten film jest przyspieszony około trzykrotnie. To oznacza, że w prawdziwym życiu, w prawdziwej grze mniej więcej cięcie tego drzewa zajęło mi około 3 razy dłużej, 3 razy więcej czasu niż teraz wy to oglądacie tutaj w tym momencie. No i jeszcze zostały pojedyncze fragmenty drzewa, które trzeba pociąć na mniejsze fragmenty, na mniejsze kawałki. Jeszcze zostały tutaj gałęzie, które też trzeba jakoś zneutralizować. Cały czas kupka zrębków przybywa, ona rośnie, ona się staje coraz większa i za chwilę przyjadę tutaj odpowiednią maszyną, czyli tym sprzętem, który nazywa się Lizard Forage Pickup i zbiorę to wszystko. Jak myślicie, ile tutaj będzie zrębków? Oczywiście takie pytanie dostali też moi widzowie, którzy byli wtedy, gdy nagrywaliśmy ten odcinek. Były różnego rodzaju propozycje. Na razie mam już 20 tysięcy litrów tych zrębków. Do końca jeszcze kawałeczek, ale muszę to wszystko teraz pozbierać. Na szczęście Lizard Forage Pickup radzi sobie bardzo dobrze. No i zobaczcie, co się tutaj dzieje. Mamy 39 175 litrów. Został jeszcze tutaj jakiś malutki fragmencik drzewa, jakiś kawałeczek. Trzeba było pociąć go na mniejsze fragmenty, a potem rozdrobnić całkowicie do zrębków. Tutaj jest jeszcze jeden taka pozostałość, nie wiem, to chyba jest z gałęzi coś. W każdym razie ja też muszę się tego pozbyć. Podejrzewam, że jeszcze w kilku innych miejscach też pojawią się takie malutkie kawałeczki, no ale tym to już się aż tak bardzo przejmować nie będziemy. 41 587 litrów. No i słuchajcie, tu jest jeszcze jeden taki fragment, taki plaster bym powiedział. Też spróbuję go sobie troszkę rozdrobnić. Mega mi się podoba ta animacja, która powoduje, że po prostu te zrębki powstają jakby z niczego. Bardzo realistycznie to wygląda, bo przecież jak tniemy drzewa, no to jak mówią, gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. Ponad 42 tysiące litrów zrębków z jednego takiego drzewa. Przecież to jest wynik imponujący. Ja podejrzewam, że gdyby mi się udało dobrze ogarnąć taki dąb, to byłbym w stanie dostać ponad 200 tysięcy litrów zrębków. Na pewno będę chciał zrobić taki eksperyment w przyszłości, żeby się przekonać, jak wygląda sytuacja. Ale na razie będziemy musieli robić inne rzeczy. Ja teraz naprawdę tutaj z widzami się zastanawiałem, co będziemy robić dalej, bo skoro zarobiłem tyle pieniędzy, no to trzeba się zdecydować, na co je tutaj wydać. Ale najpierw pójdziemy sobie spać, dlatego że trzeba w końcu przewinąć czas do kolejnego dnia, do kolejnego miesiąca. W tym momencie na koncie mam w okolicach 30 tysięcy dolarów. Czy to jest dużo, czy mało? Osobiście uważam, że niestety, ale jest to stosunkowo mało. W ogóle to teraz jeszcze podejdę sobie tutaj, zobaczę, jak wygląda sytuacja z moim polem. Będę chciał wykonać jakieś nawożenie. Oczywiście pytałem tutaj was, drodzy widzowie, co będziemy robić. Czy będziemy nawozić pole za pomocą rozsiewacza nawozu, czy będziemy nawozić pole za pomocą opryskiwacza. Byliśmy również odwiedzić Amira i cały tartak po to, żeby sprawdzić, jak wygląda tam sytuacja. Okazało się, że wyprodukowane zostały kolejne palety drewnianych belek. Są to bardzo opłacalne produkty, na których można zarobić naprawdę bardzo dużo pieniędzy, oczywiście jeżeli na bieżąco do tartaku dostarczacie kolejne partie drzewa. Teraz będę musiał po to drzewo jeździć coraz dalej, ale liczę na to, że moje nowe dęby, które już sobie rosną, niedługo będą bardzo opłacalne.
No i teraz padło pytanie, co będziemy robić? Wybraliście, drodzy widzowie, że będziemy robić sprzęt, że będziemy nalewać, inaczej, będziemy opryskiwać nasze pola, czyli nie będzie rozsiewacza do nawozu, tylko będzie, słuchajcie, opryskiwacz. No i powstało pytanie, jaki ten opryskiwacz? Ciągnięty, a może samojezdny? No ale nie było sensu kupować opryskiwacza samojezdnego, bo po prostu pola, które tutaj mam, są zbyt małe. Dlatego wpadliśmy wspólnie na pomysł, żeby wykorzystać taki specjalny zestaw, który dostaliśmy od Giantsa w ramach FarmConu w 2024 roku. Ten pojazd, który teraz tutaj zobaczycie, on będzie bardzo niecodzienny. Mamy tutaj w ogóle dwa ciągniki marki Fendt. No i okazało się, że ten zbiornik jest do tego drugiego ciągnika Fendt, no ale cóż, czasami tak bywa, że najpierw coś wypożyczę, a potem się zorientuję, że to chyba nie jest to. No i słuchajcie, żeby teraz nie popełnić błędu, to co zrobiłem? Popełniłem kolejny błąd, bo zamiast oddać najpierw tamten zbiornik i ogarnąć sobie nowy już poprawny, to ja najpierw ogarnąłem sobie poprawny. Wiedziałem już, że to jest dobry zbiornik, tylko trzeba tu jakoś będzie wjechać teraz. Udało się, podczepiłem sobie zbiornik, wszystko fajnie, tylko trzeba było oddać ten drugi. I teraz weźcie zgadnijcie, który ja mam oddać. No, więc nie polecam. No ale na szczęście wiedziałem już, połapałem się, zresztą widzowie czuwali i wiedzieli, co ja mam teraz kliknąć, dlatego tutaj dziękuję za pomoc. No i zrobiliśmy sobie taki zestaw, czyli z tego traktorka marki Fendt zrobiliśmy sobie taki jakby mały opryskiwacz samojezdny. Nalałem 1450 litrów płynnego nawozu i zanim teraz w komentarzach mi napiszecie, dlaczego nie nalałem jeszcze nawozu do tyłu, to wam od razu powiem, że zapomniałem, mimo tego, że widzowie, którzy byli wtedy ze mną na live, też mi pisali o tym, że powinienem tutaj nalać również do tyłu. No ale ja o tym zapomniałem, więc trudno, będziemy sobie wozić, będziemy sobie teraz lać pole już po prostu inaczej. Na szczęście opryskiwanie pola to nie jest czynność, która jest bardzo, bardzo uciążliwa, zajmuje raczej niedużo czasu. Teraz pojechałem sobie w ogóle do przodu, żeby nie zawracać co chwilę. Dojadę, mam nadzieję, do tego płotu i skręcimy sobie w lewo. Okazało się, że część tego pola nie została nawieziona, ale bardzo niewielka część. W każdym razie trudno. Jedziemy teraz dalej. Zaraz wam to pokażę tutaj na tej mapce, jak to wygląda. No został tam taki malutki wypierdek, który nie jest oczywiście nalany, czy zalany, albo właściwie oblany, no nawieziony nie jest. O, także teraz sobie tutaj zrobimy nawrotkę i jeszcze kilka przejazdów po tym polu trzeba będzie zrobić, prawdopodobnie jeszcze jeden, no i będę musiał nalać jeszcze, będę musiał jeszcze nawieść pole, które jest po mojej prawej stronie, czyli teraz już przede mną. Zobaczymy, czy tutaj będę w stanie wziąć to na raz. Okazało się, że niestety nie, także jeszcze dwa przejazdy tutaj po tym polu będę musiał wykonać. W międzyczasie skontrolowałem sytuację, jaka panuje u moich owieczek, oczywiście u kóz przy okazji, bo to jest jedna i ta sama zagroda. Sytuacja wygląda bardzo dobrze, także moje zwierzęta na pewno nie mogą narzekać na brak jedzenia. To jest dobra informacja, dlatego że teraz pozyskiwanie trawy jest stosunkowo proste.
Dojechaliśmy sobie do samego końca pola i teraz trzeba jeszcze nawieźć drugie pole, które tutaj zaczęliśmy już nawozić wcześniej. Cały czas jeszcze kontrola była tych moich zwierząt, bo się zastanawialiśmy, czy iść na przykład w mleczarnię, czy budować jakieś kolejne fabryki, czy może jeszcze coś innego tutaj zrobić, no bo cały czas była dyskusja, co tutaj będziemy robić w najbliższej przyszłości. Ja sobie tak jeździłem teraz i nawoziłem pola, natomiast dobrze jeden z widzów zauważył, że ja jeszcze muszę nawieźć jedno pole, a mianowicie pole ryżu długoziarnistego. Tamto pole ryżu długoziarnistego to wymaga jeszcze oczywiście zalania wodą, no bo cóż, ostatnio to jakoś tak wyszło, że ja tego pola nie zalałem, potem były mniejsze plony, były takie placki. Tego oczywiście nie chcemy powtarzać, dlatego będę musiał za chwilę pojechać na pole i tam włączyć pompę. Mam nadzieję, że wszystko będzie działać. Pytaliście mnie, czy nie chcemy zrobić sobie szklarni, a właściwie były nawet takie głosy, że tutaj powinny się pojawić szklarnie z grzybami, ale niestety ja nie miałem na nie pieniędzy, mimo tego, że ja wiem, że chcielibyście szklarnie z grzybami. Wiele osób tutaj też na czacie prosiło o świnie, bo jest to taka grupa zwierząt, które trzymam i hoduję bardzo, bardzo rzadko. I podobają mi się te dyskusje właśnie w momencie nagrywania takiego odcinka, że to wy między sobą dyskutujecie i na przykład mówicie, że okej, świnie spoko, ale jeżeli on chce zarobić, w sensie czarny pan, no to świnie są bez sensu, bo zarobi na nich na przykład dopiero za rok, a pieniądze są mu potrzebne od razu, więc może na przykład zdecydowałby się na jakieś szklarnie albo na coś innego. I to jest naprawdę fajne, dlatego że wy wtedy zastanawiacie się razem ze mną, co można by tutaj było jeszcze zrobić. Oczywiście pole ryżu długoziarnistego trzeba wykorzystać na maksa, dlatego teraz włączyłem już pompę, pompa napompuje i będziemy mieli w tam wodę. W międzyczasie jeszcze trzeba iść teraz do sklepu i wypożyczyć sobie przyczepkę z autoloadem. Mówiłem o tym na samym początku tego odcinka. Mamy nową wersję uniwersalnego autoładowania, czyli moda, który nazywa się Universal Autoload. Dlatego teraz musiałem oddać starą przyczepkę i wypożyczyć sobie nową, bo tylko teraz ten mod będzie poprawnie działał. W momencie takim jak widzieliście wcześniej, niestety on po prostu by nie działał. No i wziąłem sobie malutką przyczepkę, która była błędem. Nie powiem wam jeszcze teraz dlaczego dokładnie, zaraz się o tym przekonacie, ale już widzowie mi tutaj mówili, że powinienem chyba wziąć jednak coś większego. Niestety to jest malutka przyczepka. Ja tutaj teraz robię sobie slalom pomiędzy tymi ulami. Przyjechałem do mojej szklarni. Wygląda na to, że mamy po aż 4 palety sałaty w każdej szklarni. To jest bardzo dobra wiadomość. No i teraz tutaj sobie przyjechałem. Załadowałem najpierw jedną paletę, jeden rząd palet. Teraz załadujemy sobie od razu drugi rządek palet. Pięknie. 8 palet weszło na przyczepkę i okazało się, że więcej się nie zmieści. Przyznam szczerze, byłem mocno zaskoczony, bo 8 palet na takiej małej przyczepce moim zdaniem to jest troszkę mało. Dlatego sam za pomocą super siły załadowałem ich więcej, ale przyczepka chciała się bardzo szybko wywracać. Także niestety, ale ta przyczepka chyba jednak będzie musiała być oddana. 36 685 dolarów to jest naprawdę świetny wynik. Bardzo mnie on cieszy i to znaczy, że naprawdę jestem w stanie zarobić dużo pieniędzy. Niestety, jeżdżąc z taką małą przyczepką będzie mi po prostu ciężko. Natomiast tutaj widzowie też dobrze zauważyli, że powinienem jeszcze nawieść jedno pole, a mianowicie pole, które znajduje się w tym miejscu. Rośnie sobie tutaj oczywiście topola energetyczna, którą posadziłem jakiś czas temu i oczywiście zebrałem już pierwsze plony. Topola naprawdę się opłaca, zwłaszcza jeżeli macie troszkę czasu, żeby z nią zrobić.
No i teraz plony będą większe o 25% tylko i wyłącznie dlatego, że zdecydowałem się nawieść pole. Bardzo mnie to ucieszyło i dziękuję widzom za to, że mi o tym przypomnieli. Natomiast ja teraz idę tutaj dalej, bo muszę zobaczyć, jak wygląda sytuacja z moim całym sprzętem. Troszeczkę postanowiłem przeparkować cały ten zestaw, który tutaj był. Przestawimy, przeniesiemy sobie jeszcze talerzówkę, kultywator Rolmako, tylko i wyłącznie po to, żeby zbudować tutaj fabrykę. A konkretnie będę chciał zbudować malutką mleczarnię za 36 tysięcy dolarów. Nie jest to oczywiście turbo bogata, wiecie, mleczarnia, ale razem z widzami zdecydowaliśmy, że trzeba już odpalić produkcję, mimo tego, że ta mleczarnia nie będzie w stanie sprostać oczekiwaniom moich kóz. Kozy będą produkować większą ilość mleka, niż jestem w stanie przetworzyć, ale mimo wszystko będzie to opłacalne, ponieważ już teraz mleko jest przerabiane na mleko w butelkach. Mleko jest butelkowane. Wrzuciłem tutaj teraz wszystkie palety, które były. Mamy dokładnie 2400 litrów koziego mleka w butelkach. Przepraszam, jeszcze nie w butelkach, zwykłego koziego mleka. I za chwilę zrobimy z tego kozie mleko w butelkach, a potem pojedzie to do skupu i zarobię na tym naprawdę dużo pieniędzy. Taki jest plan. Dlatego teraz idę się zdrzemnąć, idę się wyspać, fabryki pracują, plony sobie rosną, zwierzęta mają co jeść, więc spokojnie możemy teraz obudzić się kolejnego dnia. No i mamy, powiem wam, bardzo zamglony krajobraz. Czegoś takiego jeszcze tutaj nie widziałem. Wygląda na to, że mleko jest bardzo w taki, bym powiedział, powolny sposób tutaj przetwarzane. Wygląda na to, że będę musiał postawić sobie niedługo jeszcze jakąś jedną fabrykę, ale czy zbuduję tą fabrykę? Nie wiem, to zdecydujecie wy. Natomiast na razie musiałem iść do sklepu, wypożyczyć większą przyczepkę, dlatego że po prostu tamta była zdecydowanie za mała. Pamiętaj, że jeśli ci się ten odcinek podobał, to zostaw łapkę w górę, suba z dzwonkiem, wejdź na Kika i tam również zostaw followa, ewentualnie subskrypcję. Wtedy bardzo serdecznie będę ci po prostu wdzięczny za to, co robisz. No i co? Lecimy teraz dalej. A, jeżeli chcesz serduszko w komentarzu, to możesz napisać wielka produkcja koziego mleka, a wtedy serduszko poleci prosto do ciebie. Ładujemy teraz jajka. Nie mogła się załadować trzecia paleta, ponieważ domyślnie ten mod działa na takiej zasadzie, że ładuje tylko pełne palety, a paleta nie była pełna, więc musiałem zmienić tryb ładowania. Natomiast tutaj w tych wszystkich ulach, no przyznam szczerze, jestem troszkę zaskoczony, bo mamy tylko jedną paletę. Ja teraz poszedłem szukać dębów, bo się zastanawiałem, gdzie one są. Szukałem tych malutkich sadzonek, wiecie, tych takich malutkich drzewek, a okazało się, że dęby, które tutaj już sadziłem kilka odcinków temu, one zaczęły rosnąć i one są znacznie większe. To jest oczywiście świdośliwa, ale to, co tutaj widzicie, to jest dąb, który naprawdę zaczyna ładnie rosnąć i ja tego nie widziałem. Szukałem tutaj malutkich drzewek, a okazało się, że dęby zrobiły się naprawdę bardzo dużo. Na szczęście wy, drodzy widzowie, to widzieliście i wyprowadziliście mnie z błędu, za co po raz kolejny bardzo serdecznie wam dziękuję. Teraz próbuję załadować kolejne palety, ale ewidentnie ten autoload troszeczkę się popsuł. Nie mam pojęcia dlaczego. Zresztą co chwilę wychodzi ten kolejny autoload, kolejna wersja w momencie, kiedy ja nagrywałem ten odcinek, a w momencie, kiedy ja nagrywam inaczej, od momentu, kiedy nagrywałem odcinek do momentu, kiedy nagrywam komentarz, wyszły trzy kolejne wersje Universal Autoload, a to było tylko kilkanaście godzin pomiędzy nagraniem jednego a drugiego.
No więc słuchajcie, naprawdę ten modzik jest rozwijany w tempie ekspresowym, niektóre błędy są naprawiane, natomiast ja teraz idę, sprzedaję to wszystko, no i mam 57 tysięcy dolarów, ponad tyle udało mi się teraz zarobić pieniądze. Muszę teraz jeszcze podejść tutaj i oczywiście włączyć automatyczne nawadnianie za pomocą tamtej pompy. Pompa teraz naleje wodę do mojego pola ryżu, ryż sobie będzie spokojnie mógł rosnąć, no i za jakiś czas będę w stanie to wszystko pozbierać, a my jedziemy jeszcze do tartaku, do naszego Amira. Pytanie, czy będzie tam Amir, czy może ktoś inny, zobaczymy. Natomiast tutaj jest jeszcze 6 palet, które trzeba szybko załadować. Oczywiście wykorzystuję do tego autoload, tylko na chwilę się zablokowałem, co nie było proste, ale okej, udało się odblokować. No i słuchajcie, to będzie tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.